Witamy w sekcji newsów.
Dobre wieści z produkcji Daitoshi. Pliki E P R U W wersji polskiej zaakceptowane.
Dead by Daylight Upgrade Pack już dostępny w e-sklepie Portal Games.
Biały Zamek wraz z rozszerzeniem Macza znów w produkcji. Po powrocie gry podstawowej i premierze dodatku szybko okazało się, że popularność tytułu nie słabnie. Produkcja nowego nakładu ma się ku końcowi. Będziemy informować o postępach.
Z kolei potwory Tokyo Duel zaakceptowaliśmy tutaj pliki E P R U w polskiej wersji. Podobnie jak w przypadku Daitoshi, nie zostały wykryte żadne błędy w plikach.
Kolejna wiadomość dotyczy naszej linii Zombicide. Zapowiedziana niedawno nowa odsłona gry Zombicide Biała Śmierć w sekrecie przygotowywana była do druku od dłuższego czasu. Dziś możemy poinformować o akceptacji egzemplarza Mass Production Sample.
Wielki powrót w sklepie portalu i powiedzielibyśmy o Godzilli, gdyby nie to, że o Godzilli już mówiliśmy. Więc jakby spoilery sprawiły, że Godzilla nie taka straszna, jak ją malują.